Halo, cześć! Witam Cię w podcaście Kaja o tatuażach. Znajdziesz tutaj treści, które mogą być pomocne dla osób, które planują swój pierwszy lub kolejny tatuaż, albo po prostu chcą wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Odpowiem na najczęściej zadawane pytania, opowiem o ciekawostkach, trendach, a także zmierzę się z największymi faktami i mitami w świecie tatuażu. Nazywam się Kaja Chodorowska, jestem tatuażystką i właścicielką studia tatuażu Fox Orange w Krakowie. Tatuaże to moja wielka pasja, dlatego to właśnie o nich jest ten podcast. Możesz posłuchać bezpłatnie, wchodząc na stronę w w w kropka foxorange kropka p l ukośnik podcast lub na Apple Podcast i Spotify. Zasubskrybuj mój podcast, dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków. A jeśli masz jakieś pytania lub pomysły, o czym mogłabym nagrać kolejne odcinki, pisz śmiało. Halo, cześć! W tym odcinku opowiem o wydarzeniu i projekcie Tattoo Girls United, które miało miejsce siódmego i ósmego września w Warszawie podczas Warsaw Tattoo Convention. Na początek wyjaśnię, kim jesteśmy, co robimy i skąd w ogóle wziął się ten pomysł i dlaczego warto o nas pamiętać i nam kibicować. Tattoo Girls United to pierwszy i jedyny taki projekt w Polsce i właśnie odbyło się drugie wydarzenie pod jego szyldem. Kim jesteśmy, jak to się zaczęło? Twórcą tego projektu jestem ja i narodził się on ponad rok temu, kiedy planowałam wyjazd na konwencję tatuażu do Katowic. Odezwało się do mnie wtedy kilka zaprzyjaźnionych tatuatorek z różnych studiów tatuażu i różnych miast, że chcą się wybrać razem ze mną i dzielić ze mną stoisko wystawiennicze. Zazwyczaj na takich eventach tatuatorzy promują się pojedynczo albo jako całe studio. A tutaj mamy miks. No to pomyślałam, że musimy się jakoś nazwać. Wiem, mam to. Tattoo Girls United. Niezależne tatuatorki jednoczą się, żeby wspólnie zrobić coś razem. Ta idea gra ze mną idealnie, bo właśnie w imię tej zasady zostało stworzone moje studio tatuażu Fox Orange w Krakowie, czyli niezależni tatuażyści pracują wspólnie pod jednym szyldem. Dzięki temu mamy zgrany zespół, wspierający się team ludzi, którzy chcą razem pracować. W Fox Orange podnajmujemy stanowiska dla tatuatorów i dbamy o studio, a reszta dba o siebie, swój własny biznes i swoich klientów, zachowując dzięki temu swobodę pracy i niezależność. Dla ambitnych i przedsiębiorczych tatuatorek i tatuatorów według mnie jest to bardzo fajny układ. Ale wracając do pierwszej edycji T G U. Pomyślałam, że skoro udało nam się zebrać taki fajny babski team, to zróbmy razem coś dobrego. I postanowiłyśmy wesprzeć Fundację Otwarte Klatki, przeznaczając dochód z niedzielnego walk-ina na ich działalność. Udało nam się zebrać ładną sumkę, więc radość była ogromna. Wydarzenie, nasze stoisko i nasza działalność spotkały się z wielkim zainteresowaniem i wsparciem. Nakręcone sukcesem tego wydarzenia postanowiłyśmy z Magdą, moją niezastąpioną menadżerką studia Fox Orange, że zrobimy z tego event cykliczny. Więcej szczegółów i relacje z pierwszej edycji znajdziesz w odcinku szóstym. W tym odcinku również wyjaśniam dla tych, co nie wiedzą, czym jest konwencja tatuażu, jak wygląda i na czym polega.
Na drugą edycję obrałyśmy kierunek Warszawa, ponieważ nasza lokalna krakowska konwencja odmówiła nam udziału, za co serdecznie nie dziękujemy. Dziękujemy zaś Warszawie i organizatorom za takie przyjęcie i ogromne wsparcie. Dostałyśmy sporo miejsca i swobody na realizację naszych pomysłów. Jesteśmy mega wdzięczne. Decydując się z Magdą na kontynuację tego projektu, ustaliłyśmy politykę jego działalności. Dlatego za każdym razem udział w wydarzeniu biorą nowe tatuatorki, po to, żeby poszerzyć krąg T G U. Kiedy uzbiera się już nas setka, na pewno jakoś porządnie to uczcimy. No dobra, w drugiej edycji udział wzięłam oczywiście ja, Magda moja menadżerka oraz dziewczyny z Enjoy Ink, czyli Magda Justyna. Enjoy Ink to marka kosmetyków do tatuażu i piercingu, z którą od dawna współpracujemy. Tatuażystki, które wzięły udział i dzielnie przyozdabiały ciała śmiałków podczas dwóch dni eventu to Laura Konieczna, czyli Candy Ink, studio Inkfluence Wrocław, Katarzyna Chęś, czyli Inkferno, Inkferno Studio Bydgoszcz, Sabina Wróblewska, czyli sabchi tat, Studio Szum Warszawa, Joanna Zielińska, czyli Akvarko, Studio Czarne Złoto Katowice, M Z, czyli Magdalena Zembol, Studio Fox Orange Kraków, Ewelina Evel Kubiak, Studio Happy Days Kraków, Daria Stahp, Studio Aura Tattoo Bydgoszcz, Magdalena Skrzek, czyli Pink Madzilla, Amonit Tattoo Warszawa, Izabela Piekorz, czyli Pink Flaming, Studio Ino Ink Bieruń. Dziewczyny również przygotowały to, co potrafią najlepiej, czyli grafiki, ale tym razem nie na tatuaż, ale na merch w postaci pinów i printów, które można było kupić w naszym boksie, a cały dochód z ich sprzedaży poszedł na wsparcie Fundacji Feminoteka. Szczególnie dziękujemy Asi Zielińskiej, czyli Akvarko, za zaprojektowanie naprawdę świetnego plakatu dla drugiej edycji. Kopie można było również kupić podczas eventu. My jeden na pewno powiesimy w honorowym miejscu w naszym studiu Fox Orange, zaraz obok plakatu z pierwszej edycji projektu Oli Dobrej. Fundacja Feminoteka również towarzyszyła nam podczas tego eventu wraz ze swoim własnym projektem, czyli Samo Dobro, czyli z kosmetykami z rodzimych roślin własnej produkcji przez wolontariuszki fundacji. Cały dochód ze sprzedaży z kosmetyków również idzie na wsparcie ich działalności. Czym zajmuje się Fundacja Feminoteka? Pomaganiem kobietom po przemocy, zwłaszcza seksualnej. Dodatkowo aktywnie edukują i działają w szerzeniu swojej misji. Jesteśmy pełne podziwu i cieszymy się na tą współpracę i trzymamy za nie kciuki. Dziewczynom zależy przede wszystkim na tym, żeby było o nich i o ich misji głośno, tak żeby kobiety, które potrzebują pomocy, wiedziały o ich istnieniu. Dlatego zachęcam do obserwowania i śledzenia fundacji. Znajdziesz tam sporo materiałów edukacyjnych, które uważam, że każdy powinien zobaczyć bez względu na płeć. Naszego stoiska na evencie nie sposób było przegapić, ponieważ tak różowego boksu chyba nie widział nigdy nikt wcześniej. Tak, bo to właśnie róż jest kolorem Tattoo Girls United. Podczas eventu zostałyśmy również wciągnięte w artystyczny projekt Sebastiana Juniora, współorganizatora warszawskiej konwencji.
I dostałyśmy do namalowania obraz przedstawiający smoka. Drugi w lustrzanym odbiciu został namalowany przez męski team wybrany przez juniora. Czyli wyszły z tego takie trochę zawody, faceci kontra laski. Trzeba przyznać, że pomysł był ambitny. Miałyśmy mało czasu, ale dałyśmy radę. To jest dopiero Tattoo Girl Power. Dziękuję dziewczynom, które wzięły na siebie to niełatwe zadanie, czyli Sabinie, Darii, Laurze oraz Mawce i Michalinie ze studia Szum. Oba smoki idą na aukcję, z której dochód również pójdzie na cele charytatywne. Jakie są dalsze plany na T G U? Do końca roku już chillujemy w tym temacie, ale od nowego roku będziemy planować trzecią edycję. Były już Katowice i Warszawa, to teraz trzeba wybrać jakieś kolejne ładne miasto w Polsce. Jakieś propozycje? Jeśli chcesz śledzić dalsze losy Tattoo Girls United i być na bieżąco, to zachęcam do śledzenia profilu na Instagramie. Wszystkie namiary, również na tatuatorki oraz fundację, znajdziesz w opisie do tego odcinka. Na koniec dziękuję wszystkim dziewczynom za udział w drugiej edycji. Dziękuję Fundacji Feminoteka za wasze wsparcie i zaangażowanie, a przede wszystkim dziękuję Magdzie Krakowiak, menadżerce studia Fox Orange, która jest głową i organizatorem tego projektu. Dzięki Magda, jesteś wielka i wielkie rzeczy dzieją się dzięki Tobie. Dzięki za wysłuchanie. Jeśli Ci się podobało, daj opinię, gwiazdki, lajka tam gdzie słuchasz. Będzie mi bardzo miło. Do następnego. Pa!